Mariusz Łowicki, Scigacz.pl. Dzień dobry, witamy w forcie Michała Sokolnickiego, polskiego wynalazcy i autora wielu rozpraw naukowych. To w naszym odczuciu godne miejsce, aby zastanowić się nad stanem nauki i poziomem wynalazczości, jeżeli chodzi o technikę motocyklową. Dziś nasza uwaga koncentruje się na nowym Kawasaki Ninja 7 Hybrid.
Baby, you look so criminal. Down in my soul, I'm smiling. Everything looks so minimal. Let the walk to the talk like lightning. White sock in the low fun steezy. Strip down in the back speakeasy. Try to wipe off all that lipstick. Didn't work, but it tastes like kiwi.
To pierwszy seryjnie produkowany motocykl na platformie spalinowo-elektrycznej, który możecie kupić w renomowanych salonach Kawasaki. Chcielibyśmy na ten motocykl rzucić okiem z trochę innej perspektywy niż ta, w której jest pokazywany w większości magazynów motocyklowych, gdzie spotkacie się z pełnym opisem jego danych technicznych, gdzie spotkacie się z wyszczególnieniem wszystkich zalet tego pojazdu, ale my chcielibyśmy spojrzeć na siódemkę hybrydę bardziej przez pryzmat tego, jak w ogóle hybryda przystaje do potrzeb motocyklisty. Obiecałem Wam, że nie będziemy skupiali się na technikaliach, ale nie mogę też nie wspomnieć o rozwiązaniach konstrukcyjnych, na które Kawasaki zdecydowało się w tym modelu, a zdecydowało się na sprawdzoną hybrydę napędu spalinowego oraz elektrycznego. Mamy tutaj w związku z tym kompaktowy, dwucylindrowy, zaprojektowany specjalnie do tego celu silnik spalinowy, który ma 451 cm pojemności skokowej i silnik ten wspomagany jest silnikiem elektrycznym o mocy 9 kW. W sumie układ napędowy daje 69 koni mechanicznych i jest spięty z 27-amperowym akumulatorem. Moc wygenerowana przez ten zespół napędowy przenoszona jest na tylne koło za pomocą automatycznej sześciostopniowej skrzyni biegów, która spięta jest z klasycznym łańcuchem i, jak wspomniałem, napędza tylne koło. Rozwiązanie to jest o tyle innowacyjne, że pozbawione jest klasycznego sprzęgła i klasycznej dźwigni zmiany biegów. Macie tutaj do wyboru dwa tryby pracy tej platformy. Mam tutaj na myśli tryb manualny, gdzie specjalnymi dźwigniami na lewej stronie kierownicy zmieniacie biegi w górę i w dół. Możecie też oddać władzę nad biegami automatowi i automat ten będzie zmieniał biegi za Was. Oczywiście jest również dostępna opcja w trybie pojazdu elektrycznego, o którym zresztą zaraz wspomnimy, gdzie pojazd będzie działał wyłącznie w trybie elektrycznym i będą obsługiwane wyłącznie pierwsze cztery biegi skrzyni biegów, a pojazd będzie się rozpędzał do prędkości nie większej niż 60 km na godzinę. Drugim ważnym elementem motocykla, który mamy przed sobą, jest oczywiście jego podwozie. Kawasaki z przodu zdecydowało się na dosyć budżetowe rozwiązanie, jakim jest klasyczny widelec i w tym przednim zawieszeniu pracuje równie klasyczny układ hamulcowy obsługiwany przez dwie tarcze hamulcowe i dwutłoczkowe zaciski. Nie ma tutaj żadnych wodotrysków, nie ma tutaj nic spektakularnego. Jest to rozwiązanie, które do tej mocy, tej pojemności i tych osiągów pasuje w zupełności, ale jeżeli weźmiemy pod uwagę wybitność i przełomowość tego motocykla, to myślę, że tutaj moglibyśmy oczekiwać ciut więcej. W tylnym zawieszeniu pracuje bardzo długi wahacz, którego długość generuje rozstaw osi o jakieś 15-16 cm większy niż w pojazdach porównywalnej kategorii mocowo-wagowej. I to rozwiązanie podyktowane jest obecnością baterii trakcyjnej, która jest mocowana z tyłu w ramie pomocniczej i która wymaga po prostu więcej miejsca. I ten wahacz, poza zapewnieniem większej stabilności motocyklowi, ma również pomagać schować wszystkie elementy motocykla w bryle pojazdu. Jednostka napędowa oraz podwozie upakowane są w tym futurystycznie wyglądającym nadwoziu. Nadwoziu, które nawiązuje do sportowych motocykli Kawasaki. Widać tutaj w przedniej części motocykla całą stylistykę, która została zaczerpnięta z modeli Ninja 400, 600 i wygląda to naprawdę nieźle. Po zajęciu miejsca za sterami oczom naszym ukazuje się nie za duży, ale bardzo dobrze wyglądający kolorowy wyświetlacz, na którym znajdziecie wszystkie informacje niezbędne do zarządzania jazdą, jak również do zarządzania samą jednostką napędową i trybami jej pracy. Z uwagi na mnogość funkcji, która jest zawarta w tym motocyklu, dosyć rozbudowane są również przełączniki na kierownicy. Z lewej strony znajdziecie sterowanie trybami jazdy oraz sterowanie trybami pracy skrzyni biegów. Po prawej stronie kierownicy, poza klasycznymi przyciskami do uruchomienia pojazdu, znajdziecie również przycisk e-boost, który pozwala na wspomaganie jednostki spalinowej mocą jednostki elektrycznej i tym wszystkim, co udało nam się zgromadzić w akumulatorze trakcyjnym. Kierowca, zasiadając za sterami tego motocykla, ma do wyboru trzy tryby jazdy. Tryb Eco, który myślę, że możemy spokojnie nazwać trybem podstawowym, tryb sportowy oraz tryb pojazdu elektrycznego. Czym one się różnią? Tryb Eco pozwala na wykorzystanie automatycznej skrzyni biegów. To tryb, który chyba jest najbardziej, nazwijmy to, przyjazny środowisku. Motocykl w tym trybie rusza jako pojazd elektryczny, a następnie, kiedy potrzebuje większej mocy przy większych prędkościach, dodaje również silnik spalinowy. W trybie sportowym nie macie możliwości korzystania ze skrzyni automatycznej, a właściwie z automatycznego trybu zmiany biegów. Macie za to możliwość wykorzystania funkcji e-boost, czyli możecie wspierać silnik mocą zgromadzoną w akumulatorze i przekazywaną na układ napędowy poprzez dodatkowy silnik elektryczny. Trzecim trybem operowania tym pojazdem jest tryb pojazdu elektrycznego. W tym trybie Ninja będzie wykorzystywała wyłącznie pierwsze cztery biegi i przy pomocy silnika elektrycznego będzie przetaczała Was przez strefy ograniczonego transportu albo czystego transportu z prędkością maksymalnie 60 km na godzinę. No to jeszcze słowo o tym, jak ten motocykl jeździ. A jeździ zupełnie normalnie. W trybie automatycznym, w tym trybie Eco, który jest dostępny jako pierwszy i podstawowy, Możecie wybrać pomiędzy trybem automatycznej zmiany biegów albo pomiędzy trybem manualnej zmiany biegów. Ja bym preferował jednak tryb zmiany biegów manualnej, ponieważ działa on po prostu lepiej. Ta automatyczna, a właściwie zautomatyzowana skrzynia biegów w określonych warunkach potrafi łagodnie i precyzyjnie zmienić biegi, ale to muszą być ściśle określone warunki, mało agresywna jazda, relatywnie nieduże prędkości obrotowe silnika, 40 kilka, blisko 50 koni, które są zawarte w tym silniku, nie brzmią tak źle, jeżeli weźmiemy pod uwagę samą moc, natomiast jeżeli zestawimy je z masą pojazdu gotowego do jazdy na poziomie 227 kg, to nagle okazuje się, że to Ninja, które jest tutaj napisane na owiewce, jest trochę na wyrost. Czy mam o to pretensje? Chyba nie. Tryb Eco, jak wskazuje sama nazwa, ma być trybem Eco, w którym dążymy do minimalizacji emisji i rzeczywiście ten motocykl bardzo uspokojony, bardzo wygładzony. Podejrzewam, że emisję prezentuje bardzo niską. W trybie Sport możecie wykorzystać tylko i wyłącznie manualną zmianę biegów. Czy to źle? To dobrze, bo manualna zmiana, jak wspomniałem, działa lepiej. Ponadto możecie wykorzystać zapas mocy zgromadzony w akumulatorze i posiłkować się silnikiem trakcyjnym, tym elektrycznym silnikiem 9 kW, jeżeli oczekujecie od motocykla więcej. Jak sobie to H zakryjemy, to dostajemy trzeci tryb jazdy, jest to EV, czyli pojazd elektryczny, którym ten sprzęt staje się po odłączeniu napędu spalinowego. Tutaj dysponujemy zasięgiem na tej baterii około 10-11 km, bo to jest to, co pokazuje nam motocykl w trakcie, kiedy jeździmy nim po Warszawie. I powinien ten dystans wystarczyć do tego, żeby wjechać do strefy czystego transportu albo do strefy, gdzie obowiązuje zakaz poruszania się pojazdami spalinowymi, a następnie z niego wyjechać. Możecie też go użyć w każdej sytuacji, w której potrzebujecie bardzo cichego pojazdu, kobiety z dziećmi, śpiące maluchy, sąsiedzi gdzieś w nocy, którzy mieszkają bardzo blisko Was i z którymi chcecie pozostać w dobrej relacji. Rzeczywiście ten cichy, bezgłośny jak ninja pojazd wtedy rzeczywiście się przydaje. Natomiast należy również mieć na uwadze fakt, że w trybie EV ten sprzęt będzie poruszał się, jak już wspomniałem wcześniej, na pierwszych czterech biegach i nie będzie jechał szybciej niż 60 km na godzinę, co w centrum miasta nie jest jakimś strasznym ograniczeniem, ponieważ generalnie to i tak jest szybciej niż pozwalają przepisy, ale są też miejsca w mieście, gdzie nawet w centrum można poruszać się szybciej i to może być wtedy jakieś ograniczenie. Hybryda. Zastanawiam się, jak to Wam przekazać i jak ująć temat tego motocykla i tego, co o nim myślę, abyście mieli jakiś sensowny punkt odniesienia. I myślę sobie, że jeśli jesteśmy przy motocyklach Kawasaki, to dobrym punktem odniesienia będą motocykle Kawasaki, które są porównywalne cenowo, może nie, ale mocowo i pojemnościowo na pewno. I dobrym punktem odniesienia wydają mi się 650 Kawasaki.
I żeby opowiedzieć o hybrydzie i o tym, co ona sobą prezentuje, wykorzystamy właśnie te motocykle. Czy motocyklowa hybryda ma sens? Tak naprawdę myślę sobie, że mniej interesują nas w tej dyskusji aspekty techniczne, bo te da się łatwo określić i technologia hybrydowa nie jest żadną motocyklową nowością, a już na pewno nie jest nowością na rynku automotive. Znamy ją bowiem od dobrze ponad 20 lat w samochodach. Pytanie, czy to jest kierunek, który będzie się rozwijał w przypadku dwóch kółek. W całej naszej dyskusji na temat hybrydy Kawasaki jest jednak coś jeszcze, co nie daje mi spokoju. Ten wspomniany Z650, o którym już Wam mówiłem, to jest motocykl, po który idziemy, ponieważ chcemy mieć taki motocykl. Chcemy mieć świetny motocykl w średniej klasie pojemnościowej, znakomicie jeżdżący, fajnie wyglądający, sprawdzony, uniwersalny. Po prostu jest to coś, na co jesteście skłonni wydać swoje pieniądze. To jest wasz wybór. Tymczasem w przypadku hybrydy to wcale nie jest wasz wybór. To jest wybór polityków, działaczy, aktywistów. To oni wymyślili, że macie jeździć hybrydą, jeżeli chcecie jeździć w strefie czystego transportu. Wy tym motocyklem nie będziecie jeździli dlatego, że chcecie nim jeździć. Wy będziecie musieli nim jeździć, dlatego, że to będzie jedyny sposób na poruszanie się w centrum miasta. Oczywiście nie winię za to firmę Kawasaki, ponieważ dzisiaj chyba wszyscy producenci powoli zaczynają eksperymentować z napędami elektrycznymi, a wkrótce również hybrydowymi, szukając rozwiązań, które pozwolą sprzedawać pojazdy w realiach, które wygenerowali nam politycy i działacze. Nie zmienia to jednak faktu, że motocykle przez właściwie cały okres swojej egzystencji na rynku napędzane były, ich rozwój napędzany był potrzebami i oczekiwaniami klientów. Zobaczcie, że motocykle uchowały się, jeżeli chodzi o wszystkie te ruchy związane z downsizingiem, z ekologicznianiem ich. One po prostu cały czas były coraz lepsze, coraz wydajniejsze, coraz mocniejsze i za to kochaliśmy motocykle i kupowaliśmy je, ponieważ chcieliśmy mieć do czynienia z najlepszą technologią, jaka w chwili obecnej jest dostępna. No dobrze, podsumujmy sobie zatem szybko siódemkę hybrydę od Kawasaki. Co o niej myślę? Myślę, że od strony technicznej jest to bardzo dobrze skonstruowany, udany motocykl, który prezentuje właściwy dla Kawasaki poziom techniczny i technologiczny. Ciekawa stylizacja. Kawasaki zawsze miało swój unikalny styl, który nomen omen mi się zawsze podobał. Wiele pozytywnego na temat motocykli Kawasaki mogliście na pewno zauważyć we wszystkich materiałach, które na temat tych sprzętów robiliśmy. Natomiast pytanie brzmi, co bym zrobił, gdybym poszedł do salonu Kawasaki i miał do wyboru hybrydę albo rzeczoną 650. No ja bym się nie zastanawiał nawet sekundy, wybrałbym motocykl zupełnie spalinowy, a ten traktowałbym jako ciekawostkę. To mówiłem ja, Mariusz Łowicki, dziękuję za uwagę, Do zobaczenia w następnym odcinku.
Baby, you look so criminal. Down in my soul, I'm smiling. Everything looks so minimal. Let the walk to the talk like lightning. White sock in the low funk steezy. Strip down in the back speakeasy. Try to wipe off all that lipstick. Didn't work, but it tastes like kiwi.